W Polska Mówi goście pani Danuta Kowal, dzień dobry, i pani Bogusława Witer, dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Danuto, czym się różnią kosmetyki, a może bardziej kremy od tych takich bardzo drogich powyżej trzech tysięcy złotych, od tych takich po kilkadziesiąt złotych?
Na temat kremów o powyżej trzech tysięcy złotych nie umiem się wypowiedzieć, bo nie mamy ich w aptece i nie znam tych produktów. Natomiast mogę powiedzieć ewentualnie o różnicy między kremem za kilkadziesiąt złotych a za kilkaset, czyli takimi kremami, które są w naszej aptece, no bądź gdzieś tam funkcjonują na rynku. Wiele rzeczy się na to składa. Jedno, jedno, jednym z elementów no to jest oczywiście rodzaj użytych surowców, bo mogą być to surowce najtańsze, mogą być najszlachetniejsze, najdroższe, no i to w, w jakimś istotnym stopniu rzutuje na cenę. Kolejnym elementem jest kwestia opracowania i przebadania danego kosmetyku. Czy to jest tylko produkt, który ktoś wymyślił recepturę, zmieszał, no i poszło w obieg, czy to jest jednak produkt, który został gruntownie przebadany pod kątem tego, co się wchłania, jak się wchłania, jak działa, więc to też rzutuje. Kolejnym elementem również istotnym na to, jaka jest cena, jest miejsce sprzedaży. Jeżeli to jest market samoobsługowy i, i, i klient sam dokonuje wyboru, nikt nie poświęca mu uwagi, to inaczej kosztuje. Jeżeli miejscem sprzedaży jest y, drogeria czy perfumeria lub apteka, no to jest droższy kanał sprzedaży, dlatego że tak jak w aptece pracują fachowcy, magistrowie farmacji, mają wiedzę, służą tą wiedzą i poświęcają czas na sprzedaż danego produktu, więc jest tam, w związku z tym to również rzutuje na cenę. No i również jest prestiż marki, tak jak w samochodach, prawda? Można by zapytać, dlaczego maluch, którego może już nie ma, kosztował tyle, a Mercedes zupełnie inaczej. No więc to taka troszeczkę analogia.
Pani Bogusławo, ale czy możemy w tych tańszych lekach, z, yy, przepraszam, kremach znaleźć yy, takie składniki, które są również w tych drogich? Czy w tych drogich to nie płacimy za marketing?
Jest olbrzymia różnica między kosmetykami medycznymi, kosmetykami aptecznymi, a kosmetykami drogeryjnymi. Kosmetyk z definicji, zgodnie z definicją nie powinien szkodzić. Taki drogeryjny, on, on ma nie szkodzić. Natomiast kosmetyk medyczny, on musi wspomagać leczenie, musi mieć składniki o czystości farmaceutycznej i w odpowiednich dawkach terapeutycznych. Nie w dawkach marketingowych, bo to jest modne, jest jakaś substancja bardzo modna, no i w danym kosmetyku jest zero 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 i ona jest i producent się chwali, ale to nie działa, bo żeby zadziałało, to musi odpowiednio przenikać przez naskórek, musi być w odpowiedniej dawce, Musi być odpowiedni nośnik i odpowiednia czystość. Ja może opowiem, co to jest kosmetyk medyczny, który jest sprzedawany w aptece, w gabinetach lekarskich na podstawie marki Evolebin, to jest francuska marka, na bazie leczniczej wody hipertermalnej i w tym momencie wszyscy mnie poprawiają, dlaczego hipertermalna? Termalna. Nie, woda hipertermalna. I to taka kolejna różnica, bo woda hipertermalna, zgodnie z definicją e, w, zawartą w polskiej encyklopedii balneologicznej, wydanej przez panią profesor Ponikowską, to woda, która ma udokumentowane, udowodnione właściwości lecznicze i której temperatura przy ujściu jest wyższa niż czterdzieści, niż czterdzieści stopni. To są kosmetyki adresowane do pacjentów z problemami skóry, do pacjentów dermatologicznych, do pacjentów, którzy chorują na różne do, przypadłości dermatologiczne, na łuszczycę, ale są również kosmetyki, i to nadal są kosmetyczki, aczkolwiek, aczkolwiek kosmety, kosmetyki medyczne, na przykład dla pacjentów onkologicznych, pacjentów, którzy po, po różnych dawkach chemii mają olbrzymie problemy z włosami, z paznokciami, ze śluzówkami jamy ustnej. Po chemii śluzówki wysychają. Jest, czasami one aż krwawią, bolą, pacjent nie jest w stanie mówić. Podobnie paznokcie, które, gdzie następuje onycholiza, czyli płytka paznokcia oddziela się od, od, od łożyska. Jest przy tym olbrzymia bolesność i tu zwykły, zwykły kosmetyk, zresztą, zresztą nawet niektórych, niektórych kosmetyków w drogeriach nie dostaniemy, bo to nie leży w strefie zainteresowania producenta. To y, kosmetyki medyczne, kosmetyki apteczne mają wydłużać okresy remisji. Na przykład weźmy łuszczy, łuszczycę. Jest okres, czyli okres remisji, czy wyciszenia stanu zapalnego, na, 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 narastania łusek i stosując odpowiednie kosmetyki medyczne, my ten okres remisji możemy wydłużać, czyli ten dobry stan skóry, paznokci będzie wydłużony, ale tu muszą być kosmetyki medyczne. Łojotokowe zapalenie skóry. Są kosmetyki, które już działają na poziomie neuropeptydów skóry, tak, czyli są między innymi za, za łojotok, za trądzik odpowi- odpowiada wiele, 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 czynników, przyczyn, między innymi pomijając już hormony, które tutaj odgrywają naj, największą rolę, ale również zła dieta, również wysoko przetworzona żywność, zanieczyszczone środowisko, stres. Żyjemy w permanentnym stresie, pośpiechu, nie wysypiamy się i to powoduje, że, że nasz układ nerwowy przy, produkuje tak zwany tak, taki neuropeptyd, substancję P. I na przykład w, w tych kosmetykach jest, są oligoelementy, które hamują te zjawiska, czyli działają już na przyczynę problemu, a nie tylko skutkowo. I to jest ta olbrzymia różnica.
Pani Danuto, wchodząc do apteki widzę mnóstwo różnych produktów. Jak się odnaleźć? Jak mam wybrać ten y, dla mnie przeznaczony?
No, my pomagamy panu wybierać. Pan określa swoje potrzeby, swoje dotychczasowe zwyczaje pielęgnacyjne, swoją satysfakcję z tego, co pan do tej pory stosował, swoje oczekiwania, czego by pan potrzebował, pan czy pani. I my wtedy próbujemy znaleźć odpowiedź na pana zapotrzebowanie. I tak jak pan określił, jest tych kosmetyków tutaj bardzo dużo, są różne marki. I są to wszystko marki bezpieczne, sprawdzone, produkowane często od bardzo, bardzo wielu lat, no modyfikowane zgodnie z jakąś tam cały czas postępującą wiedzą, że, że zmieniają się również. I w zależności znowu od tego, co pan preferuje, czy to ma pachnieć, czy nie pachnieć, czy to ma być bio, czy może być niekoniecznie bio, więc czy ma kosztować mniej, czy ma kosztować dowolnie dużo. W związku z tym tak się, tym się kierujemy.
Bardzo dziękuję za spotkanie, za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękujemy.